Spałam. Cudem się obudziłam. Chyba syn czuwał nade mną, on mnie zawsze budził. Nie wiedziałam, co się dzieje. Poczułam dym. Ciemno było. Zawsze lampkę se paliłam małą, bo rano wstawałam o 3:00 do pracy. I tylko w jednym kapciu, w drugim boso wyskoczyłam, telefon tylko złapałam. Zadzwoniłam na straż, później zaraz do sąsiada, żeby przyniósł mi buty i kurtkę. To strażak do sąsiada później powiedział, jak mnie widział, to powiedział, że cud, że się obudziłam, bo ludzie się nie budzą. Ja byłam cała czarna. To już było strasznie dymu. Chciałam jeszcze się wrócić, złapać jakieś dokumenty, pieniądze, ale już nie dało rady.
Decyzja dotycząca współpracy z Budimexem w ramach budowy Domu z Serca wynikała tylko i wyłącznie z dobrej chęci, z tego, że Budimex nas do tego projektu zaprosił. Budimex zaprosił nas do wsparcia finansowego projektu, natomiast w tamtym czasie rozpoznawaliśmy bardzo szczegółowo i działaliśmy w zakresie budownictwa modułowego i postanowiliśmy się w ten projekt włączyć trochę mocniej w zakresie również zaangażowania zasobów swoich, żeby ten dom wykonać siłami własnymi.
Czuję się wspaniale, szczęśliwa, nie do opisania. Tak się cieszę niezmiernie, że ja już nie wiem. Wszystko mam pod ręką, wszystko działa. To jest najważniejsze. A przede wszystkim myślę o pracy, <laughs> że już myślę, co tam muszę zrobić. No idź, idź jak chcesz, idź. No pewnie, pewnie, że się zmieniło. Na lepsze. Że już jestem, mam gdzie spać, mam wszystko. No zdrowia, żeby jeszcze pożyć w spokoju, nacieszyć się tym domem jeszcze. Jeszcze pożyć trochę. <laughs> No pięknie z zewnątrz i wewnątrz.
Możemy planować. Wiosna idzie, będziemy grabić, siać, będziemy sadzić kwiatki.
No. No właśnie, mu trzeba przywieźć hortensje, hortensje, azalie, rododendrony, tam inne krzewy.
Będziemy wszystko robić. Nie ma to jak wiosna. No. No, już u mnie są. To jest dom marzeń i serca. Tak jak jest w całym programie.
Takiej koleżanki mąż tutaj przechodził z psem nieraz. Mówi do niej, bo spotkałam się z nią i mi opowiadała, mówi, zobacz, wiesz co? Wczoraj szłem, nie było domu, a dzisiaj dom stoi. No. <laughs> Ja mówię, to mój. Szczęście, że już jestem bezpieczna, bo mam dom, mam gdzie już mieszkać.
Najwięcej czasu spędza?
Na łóżku moim. <laughs>